A z kim ty to dziś wychodzisz? Z tym swoim partnerem? Czy z kimś innym? Znam go? Mamo, wychodzę ze znajomymi i tyle. Z którymi? Chłopcami czy dziewczynami? Dokąd idziecie? A o której wrócisz? Hmm, ktoś cię odwiezie? Mamo, proszę, nie przesłuchuj mnie. Ja przesłuchiwać? Przecież ja tylko zapytałam. Ale za każdym razem mnie tak wypytujesz. To już nic powiedzieć nie można. No bo ty nigdy nic mi nie mówisz. Człowiek się martwi. Jakby mnie zapytała, to byś powiedział, że nie interesuję się twoim życiem. Pamiętaj, że nie zmrużę oka ze zmartwienia, dopóki nie wrócisz. Nieważne, idę. Widzimy się później.